Sponsorem audycji jest Klinika Alfa.
Żaneta Kowalska, witam Państwa serdecznie. Czas na pierwszą audycję z cyklu Alfa na zdrowie. Gościmy dziś kierownika Kliniki Alfa, specjalistę chorób oczu doktora Mikołaja Krajewskiego. Witam serdecznie.
Witam panią, witam słuchaczy.
Jaskra, potocznie cichy złodziej wzroku. Czy to choroba, która zabiera podstępnie wzrok, czy może przebiegać bez objawów?
Tak, dosyć często jaskra przebiega bez objawów. Pacjenci niekiedy zgłaszają przez lata zapalenie spojówek, niespecyficzne zaczerwienienie oczu. Czasami mają poczucie ucisku, wypychania gałki ocznej, ale w większości przypadków jaskra przebiega bezobjawowo. Nie oczekujemy pogarszania się widzenia, nie oczekujemy zamglenia widzenia często. Po prostu pacjent przychodzi do okulisty i nagle dowiaduje się, że przez lata choruje na jaskrę.
W związku z tym powiedzmy słuchaczom, jak się rozwija ta choroba.
Choroba ma przebieg w większości podstępny. Przebiega w taki sposób, że ciśnienie, które tworzy się w gałce ocznej, doprowadza do ucisku na nerw wzrokowy, doprowadza do pogorszenia przepływu krwi w obrębie tego nerwu wzrokowego, prowadząc do stopniowego zaniku nerwu.
Mówiliśmy o tym, że tak naprawdę często możemy przegapić te pierwsze objawy, że jest to taki cichy złodziej wzroku. A jakie jest rozpoznawanie jaskry takie typowe?
Jeśli chodzi o rozpoznawalność jaskry, to jest ona trochę zależna od kraju, czy jest to kraj bogaty, czy też biedny, dlatego że dla wykrycia jaskry potrzebne są pewne badania, które należy wykonać. Aż dwa procent populacji powyżej czterdziestego roku życia, czyli dwie osoby na sto, choruje na jaskrę. Po sześćdziesiątym roku życia zwiększa się ten odsetek aż pięciokrotnie. Widać, że jaskra jest bardzo częstą chorobą i no niestety w Polsce do rozpoznania jaskry dochodzi dosyć późno. Tak jak powiedziałem, pacjent przypadkowo dowiaduje się przy okazji pomiaru ciśnienia oka, przy okazji spojrzenia na dno oka, badania dna oka, że okulista zauważa zmiany, które sugerują, że powstała jaskra. Oczywiście to są pierwsze jakieś objawy, które każą nam szukać dalej. Najważniejszym badaniem dla rozpoznania jaskry jest badanie G D X. Jest to badanie pomiaru grubości włókien nerwowych, które w pierwszym jakby momencie ulegają zanikowi. Gdy nerw wzrokowy jest niedokrwiony, dochodzi do zaniku tych włókien. I badanie G D X jest badaniem pierwszorzutowym. Jeżeli mamy do czynienia z jaskrą, która jest y, nasilona, która już zabrała część wzroku, wykonujemy badanie pola widzenia, perymetrię.
Wykonujemy badanie pachymetryczne, czyli U S G rogówki.
Powiedział pan doktor, że w Polsce rozpoznawanie tej choroby jest dosyć późne. Zależy to od tego, czy kraj jest bogaty, jak bardzo jest bogaty. W jaki sposób możemy zatem zmienić te rozpoznawanie i te dane statystyczne?
Na pewno dobrobyt kraju warunkuje dostępność do badań dodatkowych, natomiast też e, najważniejszym badaniem jest badanie ludzkie, badanie okulistyczne. Ta dostępność tych badań jest dosyć mała, też świadomość tego, że pacjent powinien co kilka lat być kontrolowany okulistycznie, też jest dosyć mała. Trzeba powiedzieć też, że z jaskrą można się urodzić. Jest wiele też przypadków jaskry w wieku dziecięcym, w wieku młodzieńczym. Jest jaskra, która ujawnia się dopiero w wieku późnym. Tak jak powiedziałem, po sześćdziesiątym roku życia pięciokrotnie wzrasta zachorowalność na jaskrę w stosunku do czterdziestolatków. W związku z tym widać statystycznie, że jaskra, przede wszystkim jaskra ta taka łagodna, której nie czujemy, pojawia się znacznie częściej w wieku późniejszym. Więc jakby jednokrotne stwierdzenie, że tej jaskry nie stwierdzono w wieku czterdziestu lat, to nie jest tak do końca, bo zmieniają się pewne warunki w oku, które powodują, że w późniejszym wieku ta jaskra może wystąpić i może być różnica już w stosunku do badania, które odbyło się pięć do dziesięciu lat wcześniej. Takimi ważnymi dosyć czynnikami, które warunkują powstawanie jaskry, jest to, że u kobiet ta jaskra występuje cztery razy częściej. Głębokość komory przedniej, czyli takie warunki anatomiczne, zmniejszają się z wiekiem i to warunkuje, że dochodzi do pęcznienia soczewki. To warunkuje, że ta anatomia oka zmienia się z wiekiem i może prowadzić do powstawania jaskry w tym późniejszym wieku.
Czym są spowodowane te dane statystyczne, że u kobiet częściej wykrywa się jaskrę?
Przede wszystkim kobiety i mężczyźni niestety różnią się tą biologią hormonalną bardzo i wydaje mi się, że to warunkuje, że kobiety trochę bardziej narażone są na, na zmienność w późniejszym wieku i znane są też badania, gdzie badano na przykład wpływ pewnych hormonów na samowydzielanie się cieczy wodnistej w oku i być może, że to jest rozwiązanie tej zagadki, dlaczego kobiety częściej. Częściej także występuje jaskra na przykład w niektórych wadach wzroku, na przykład w krótkowzroczności, czyli minusowych szkłach, dla uproszczenia, że tak powiem, nazwy, przy dużych minusowych szkłach często znajdujemy jaskrę otwartego kąta, czyli tą taką podstępnie powoli zabierającą wzrok.
Przy wadzie wzroku, która nazywa się nadwzroczność, czyli szkłach plusowych, zwłaszcza dużych plusowych szkłach, bardzo często obserwujemy inny rodzaj jaskry, który jest znacznie rzadszy, jaskry zamykającego się kąta przesączania. I taka jaskra może prowadzić nawet do ataku. Często pacjenci czują pobolewanie oka, ucisk nad oczodołem, ucisk czoła, pobolewanie czoła. Więc tu mamy do czynienia już trochę z innym typem jaskry, który można odczuwać. Po prostu oko nas boli, czoło nas boli czasami, a lub też dochodzi do ataku jaskry, gdy nagle oko jest czerwone, bolesne, gdzie widzimy za mgłą i no, powinniśmy wtedy szybko się zgłosić do okulisty, który odpowiednimi kroplami, odpowiednim zabiegiem laserowym doprowadza do unormowania tego ciśnienia.
Czy ciśnienie tętnicze warunkuje także ciśnienie w oku? Czy ktoś, kto ma nadciśnienie, jest bardziej narażony na zachorowania właśnie na jaskrę?
Nie do końca. Wprawdzie choroby układu krążenia, w tym nadciśnienie, częściej występują w jaskrze niż też inne czynniki, ale jaskrze normalnego ciśnienia, czy też jaskrze, która przebiega z brakiem innych objawów. Niemniej jednak nie znaczy to, jeżeli ktoś choruje na nadciśnienie, to nie znaczy, że ma też podwyższone ciśnienie w oku. To są dwie odrębne rzeczy. Także lekarz, który sprawdza ciśnienie wewnątrzgałkowe, to nie jest to samo badanie, co oglądanie dna oka z powodu nadciśnienia.
Czy inne czynniki mogą także wpływać na pojawianie się jaskry?
Tak, jaskra jest dosyć szerokim pojęciem. Mianownik jest jeden, że zawsze dochodzi do neuropatii jaskrowej, czyli do tego upośledzenia krążenia w oku, że prowadzi do tego zwiększone ciśnienie w gałce ocznej, chociaż nie do końca, dlatego że tak nawiasem mówiąc istnieje także jaskra normalnego ciśnienia, czyli u pacjenta, który ma niskie ciśnienie w stosunku do całej populacji, czyli ma ciśnienie poniżej dwudziestu jeden milimetrów słupa rtęci, dochodzi mimo wszystko do upośledzenia tego krążenia w nerwie wzrokowym i neuropatii jaskrowej. Ale skoro pani pyta o inne przyczyny powstawania jaskry, to bardzo często mówimy tutaj o jaskrze barwnikowej, czyli o takim stanie, kiedy barwnik, który znajduje się wewnątrz gałki ocznej, na przykład z tęczówki, każdy z nas ma jakąś pigmentację tęczówki i jedni mają jaśniejszą, drudzy mają ciemniejszą, i ten barwnik uwalnia się z tęczówki i zapycha, najprościej mówiąc, takie sitko, które stanowi barierę między okiem a tymi naczyniami, które wyprowadzają płyn, i to zapychanie się tym barwnikiem powoduje jaskrę. Bardzo często obserwujemy takie uwalnianie barwnika u osób z jasnymi tęczówkami, z jasnymi włosami, którzy wcześniej siwieją. Jeśli chodzi o inne Stany to stany zapalne oka, wewnątrzgałkowe stany zapalne związane na przykład z chorobami reumatycznymi. Jaskra może być także wywołana lekami, na przykład kortykosteroidami, które są stosowane w takich chorobach jak choroby reumatyczne. Sterydy bardzo często powodują wzrost ciśnienia wewnątrzgałkowego. Także może być jaskra pourazowa, czyli na przykład po jakimś uderzeniu w oko, po pewnym czasie dochodzi do tak zwanej recesji kąta i wzrostu ciśnienia w gałce ocznej. Gdyby takie sytuacje występowały, należy się pokazać u okulisty na pewno.
Częścią audycji Alfa na zdrowie są pytania przysyłane przez słuchaczy, przez czytelników. W tym tygodniu dostaliśmy trzy pytania. Pytanie pierwsze od pani Małgorzaty z Sochaczewa, która pyta, czy istnieje inne leczenie jaskry niż kroplami. Panie doktorze?
Krople to tylko jeden z elementów. W zasadzie są trzy elementy leczenia jaskry. Pierwszym, który jest pierwszo jakby planowym leczeniem, są krople oczywiście. Krople jaskrowe, które kiedyś mieliśmy do wyboru może dwa, trzy rodzaje. W tej chwili tych grup leków, które używamy w jaskrze, jest przynajmniej dziesięć. W związku z tym bardzo poprawiła się skuteczność leczenia kroplami, komfort pacjenta, już nie wpuszczamy kilka razy dziennie. Często wystarczy jedna kropla wieczorem jako takie początkowe leczenie. No oczywiście, jeżeli pacjent ma tą jaskrę bardzo zaawansowaną, często przyjmuje i dwa, i trzy rodzaje kropli, ale tych przypadków jest dużo mniej. Jeśli chodzi o inne leczenie, to przede wszystkim myślałbym tutaj o leczeniu zabiegowym laserowym i tu można podzielić tą interwencję na leczenie, kiedy mamy do czynienia z tą łagodną jaskrą otwartego kąta i wtedy bardzo częstym zabiegiem jest zabieg S L T, czyli selektywnej laserowej trabekuloplastyki. Jest to zabieg, który jest nieniszczący, czyli można go wielokrotnie powtarzać i jest bardzo, bardzo polecany w tej chwili, nawet w tych przypadkach jaskry, gdzie nie można już operować, gdzie jaskra jest resztkowa, gdzie widzenie jest już prawie zniszczone. Trzecim etapem leczenia jest leczenie operacyjne. Takie operacyjne leczenie należy wprowadzić, gdy jaskra bardzo przyspiesza.
Dziękujemy za odpowiedź na te pytanie w imieniu pani Małgorzaty. Kolejne pytanie nadesłał pan Robert z Młodzieszyna, który pyta, czy na jaskrę mogą chorować także dzieci.
Tak, oczywiście jest jaskra dziecięca, jest jaskra wrodzona. To są bardzo trudne przypadki, oczywiście biorące swoją etiologię z anatomii, z niewłaściwej budowy oka po urodzeniu. Bardzo trudne, źle rokujące, często prowadzące do dużych uszkodzeń mimo wdrożonego leczenia i leczenie tu zazwyczaj opiera się na interwencji chirurgicznej, a nie kroplach.
Czas na ostatnie pytanie nadesłane. Tym razem pani Beata z Sochaczewa pyta, czy w jaskrze pogarsza się ostrość wzroku.
W jaskrze czasami możemy odczuć pogorszenie czułości widzenia, czyli że coś się dzieje z naszym widzeniem, ale to jest w bardzo późnym stadium jaskry. Tak naprawdę pierwsze ucierpi nasze pole widzenia, powstają mroczki w naszym polu widzenia, powstają obszary trochę zmniejszonej czułości. W późniejszym czasie to pole widzenia ulega zawężeniu, tworzy się widzenie lunetowe w końcowym stadium, aż znika zupełnie widzenie. To rozpoznanie poprzez pogorszenie widzenia jest już bardzo późnym stadium. Dlatego ja zalecam pacjentom często dla takiej samokontroli, jeżeli mają zdrowe oczy, żeby raz zasłonić lewe oko, drugim razem prawe, porównać to widzenie w dobrych warunkach, w gorszych. Wtedy znacznie częściej znajdziemy choroby takie jak jaskra, ale także inne, bo to właśnie porównanie, kiedy oceniamy widzenie każdym okiem z osobna, bardzo często daje nam informację, że coś niewłaściwego się dzieje z naszym wzrokiem. To nie musi być jaskra, to może być zakrzep żyły w siatkówce, to mogą być inne problemy, które patrząc jednym i drugim okiem naraz nie zauważymy, bo obrazy nakładają się na siebie, są prawidłowe i to, co jest złe w prawym oku, nadrabia lewe i odwrotnie. W związku z tym zasłońmy raz lewe, raz prawe, sprawdźmy na czymś drobnym, z daleka, czy widzimy dobrze. Jeśli nie, to jest to sygnał, żeby się zgłosić do okulisty i niech oceni, jaki jest problem.
Gościem pierwszego odcinka programu z cyklu Alfa na zdrowie był kierownik Kliniki Alfa, specjalista chorób oczu doktor Mikołaj Krajewski. Dziękuję bardzo za rozmowę i przybycie do naszego studia.
Bardzo proszę, do usłyszenia.
Sponsorem audycji była Klinika Alfa.